Siemano, kolejny film i dzisiaj będę grał w Minecrafta, tylko nie wiem, jak mam dokładnie to ustawić. Albo będę... Nie no, nie mam internetu, ale chociaż Minecraft działa bez internetu. Nie wiem, jak mam to bez kamerzysty nagrywać, ale patrzcie, ma Minecrafta. Minecraft Java Edition. Jeszcze mam Bedrocka, ale no, konsolę mam zajętą, ale... Yeah. Come on. Dobra, dajemy tryb jednoosobowy i trzy strony. Ale potrzebuję kamerzysty. Tym bardziej kamerzysty potrzebuję. Zagram mój serwer. Tylko nie wiem, jak mam to sam nagrywać. No i to jest... I właśnie nie wiem, jak mam nagrywać. Naprawdę nie wiem. Ale dopiero ten film trwa minutę, a tyle się dzieje. No tak. I właśnie wpadać na kanał, wpadajcie na mój kanał drugi Xaver Plus. Nie wiem, czy wam się wyświetli, ale linka w opisie chyba nie będziecie mieć, no bo nie wiem, ale jakieś sprawy jeszcze będziecie mieć w opisie. No i proszę, mam tutaj już Minecrafta, trochę się wyrobiłem z tym Minecraftem. Tutaj ja tylko nie wiem, jak mam myszką tu operować, więc dobra. No i oprowadzę po nas w moim domku. Mam w ogóle kilo ze szczęściem, jak powiem. Szczęście 3. Dobra, i naprawdę super diaksy zdobywałem. Trochę się wyrobiłem z tym survivalem. Pokażę wam. Okej. Kurczę. Mi się tak ciężko samemu tutaj kameruje, bo nie mam kamerzysty. W ogóle nie mam. Czekajcie trochę. Okej. No i tutaj mam swoje skrzynki, swój magazyn. Mało mam na razie ten domek. I jeszcze trochę udało mi się nadać tu na razie miałem, no mam dużo, na razie mi się nie chce kilofa, a poza tym muszę z diamentowego robić. Więc dobra. Też mam tutaj skrzynki, mam pełno diaksów, udało mi się tym kilofem z szczęściem wykopać dużo diaksów, aż na bloki zrobiłem. Jeszcze tutaj i ten, tutaj diaksy jakoś się posortuję. Nie, ale kurde, jak nie zboli ręka.
No i pokażę wam, jakiego mam swojego skina. Hej, tutaj ja jestem. Kurczę. Czekajcie sobie cięcie, no bo mi jest trudno i odpocznę. Okej, jestem. Udało mi się naprawić. Ale było cięcie, było cięcie. Kurczę. Mam diamentowego seta. No i jeszcze mam tutaj trochę, tutaj może kiedyś zrobię serwer, który będę was zapraszał na mój serwer. No i będziemy razem grać, ale najpierw muszę go stworzyć. Więc jeszcze na tym pomyślę, no i będzie nasz serwer. Mam nadzieję, że będziecie i może, no jeszcze będę musiał wymyślić IP, albo będzie takie losowe IP. Dobra, wyjdźmy na dwór. Kurde, jak mi się tu ciężko gra. Nie mam kamerzysty w ogóle. Jakbym miał, no to by było mi łatwiej grać, no jakbyście fajnie sobie widzieli. I nie umiem tak ustawić tego telefonu, no bo jak jedynie mam telefon i na nim tutaj nagrywam. Jedynie tak mogę. No i więc tutaj już problem. Może tutaj już w piecykach będę sobie tutaj przypalał na dworze, dlatego, no bo mam za mało domeczek. No i tutaj podbiłem tam cave'y tam podbiłem. No i inne tam takie rzeczy podbiłem. Nawet dużo cave'ów podbiłem tam, no i dużo diaksów znalazłem z tym kilofem. Jeszcze sobie, no jeszcze ciężko było mi znaleźć ten kilof. Zrobić raczej ten kilof, no bo właśnie tutaj, no i właśnie prawie pierwszy raz nagrywam Minecrafta. No naprawdę umiem dobrze grać w Minecrafta. No sobie cimy sobie, żeby była ładna pogoda i żebym mógł sobie tu ładnie nagrać odcinek z tym i mogę jeszcze wam potwierdzić tą komendę i klikamy Enter i mamy zdjęcie. Dobra, i <laughs> ja tutaj włączę na razie sobie game moda. A dobra, to warto. To chuja mogę. No i gram na wersji 1.16 1.16.2.
Dobra. No i to jest będę grał chyba na mojej wersji, którą mogę najbardziej grać, bo mój komputer ma prawie 11 lat. No i właśnie tutaj właśnie no, jedynie mogę najbardziej na wersji 1.16.5, ale zmienię wersję na starszą. Tak, możemy już skończyć ten odcinek. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i jak chcecie więcej tych filmików, to dajcie łapce w górę. Dziś na cel to dzisiaj 10 łapek w górę. No to jest mało, no bo zawsze mam tak mało, ale 10 łapek w górę i kolejne odcinki z tej właśnie serii i na 17 łapek w górę spróbuję zrobić ten serwer, więc pa!